Hej, możecie zostawić tę łapkę. Zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba, łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę.
Jak wraca i jest wesoły, ha ha ha, super fajnie. A zaraz, kurwa, rozumiesz, Magnum wali mi donate 52 zł. Elo, pozdro, wpadaj do mnie, postkod UK, skoczymy do Korala po jackpot. <laughs> Hej, kurwa. Nie no, do UK nie planuję, aczkolwiek dziękuję za bardzo cudowny pieniążek. Magnum, czy ty jesteś na koszulce? 400 zł! Siemano, Beardy!
Witam 432.00. Fajnie jest wrócić z pracy, a tu UPS streamek z Grzesinkiem.
No i siemano! No i siemano, kurwa! Wleciał donate, wleciał hardy, kurwa, czekałem na niego całe życie. I chuj, wielkie brawa, serduszka na czacie, serduszka na czacie dla Hardego. O chuj, ale mnie zaskoczył. O kurwa, a mi się kurwa pizgać coś. Ale kurwa, kto idzie na solówę ze mną? A już kurwa mać, ach, o. Ziomka boksowy. Nie wiem. Sowa będzie? Możecie się go zapytać, czy sowa będzie. Naleśnik, 5 dyszek! Siemandero, ty to już połowę nie ma jesteś, ha, pozdro. Pozdro! Dziękuję, naleśnik. Czekajcie chwilę, dopiszę donate'a tylko.
Górałku szanowny, dziękuję za wyrozumiałość.
Ci mówi, że trzeba pierdolnąć taktyczną kropkę.
I kurwa, patrz, trafiłem Piłsudskiego i 100 zł. Siemano, kurwa.
Jak full gratis, nie? Pozdrawiam biwaki.
Elo, wypromujesz, jestem twoim fanem i oglądam od początku, kiedy kolenda, kurwa. Czarek to jest... I cyk troszkę więcej. Mhm. Czyli Karolek musiałeś pierdolnąć. 9 euro dostałem! I 50 zł, młody!
Moja piosenka na życzenie, Polish in Reverse Just Like You.
Tańcz, kurwa! Wszystko! Co minutkę. PS, jak chcesz, mogę się odezwać na mail. Łe kurwa, Karolek, powiem ci, no to ja muszę cię zatrudnić zaś. Ja pierdolę, patrz jak mi donaty przyjebali. 9 euro to przecież jest ile? O kurwa. Znowu 5 dych! O ja pierdolę. Toż ja będę bogaty.
Kurwa jego ma. Smakołyki. O kurwa, 100 złotych! Hej Góralu, czy wypromujesz mój kanał na YouTubie, którego nie posiadam? <laughs> A i mam jeszcze prośbę, pożycz 100 złotych. Pożyczę ci 100 złotych, żebyś mi wysłał. Okej, o to chyba chodzi zaś. <laughs> No, bardzo dziękuję XTC za jakże cudowny datek.